Witam, witam. Dobrze wiem, że stęskniliście się za filmami z Tiermakera, więc mamy tiermaker. Oto co sądzę o Pokemonach z generacji drugiej.
800 łapek w górę i nagrywam dla was kolejną tierlistę.
Chikorita, absolutna rewelacja. Tier... <laughs> No co? Bayleef, szczerze mówiąc podobnie. Bardzo lubię Meganiuma i wrzucę go do tieru A, będąc świadomym, że nie jest aż tak dobry. Cyndaquil jest dobry, ale nie aż tak, jakbyśmy się tego spodziewali, więc jedynie tier B. Mówiąc szczerze, Quilava lubię trochę mniej, tier C. Typhlosion, cudowna bestia, ale tylko tier A, ze względu na statystyki i moveset. Totodile. Da się inaczej. Croconaw to niestety jakaś pomyłka. Tier C. Za to na pewno do tieru S nadaje się ten Sentret. Pff. Faret. Hoothoot. Noctowl o wiele lepszy, ale nadal tier B. Ledyba. Ledian. Niestety początkowe Pokemony w tej genie to jakiś żart. Spinarak, no za wygląd dałbym ci C, ale nie jesteś lepszy od, nie wiem, Hoothoota, więc D. Ariados, B. Crobat, nie widzę innej opcji niż S. Chinchou to absolutny słodziak, tier B. Lanturn, zasłużone A. Co to jest? Co to ma? Cleffa? Igli... Nie wiem, kto chciał, żeby Igglybuff istniał. Nie rozumiem tego. Czego nie mogę powiedzieć o Togepi? Togepi tier B jak nic. Togetic? Myślę, że tak samo. Natu? Wrzucimy cię do C, przyjacielu. Xatu? Tier A. Rewelacyjny pok. Naprawdę. Mareep? Za taki wygląd? Tier S. Fluffy wygląda trochę gorzej. Tier B. Niektórzy zjedzą mnie za to, ale trudno. Ampharos? S. Mega Ampharos według mnie wygląda trochę gorzej, ale ma typing Dragon, więc tier A. Bellossom? Bardzo fajny pok, ale taki medium bym powiedział. Marill? A. Azumarill? Absolutnie cudowny. Tier S. Ubóstwiam Sudowoodo, choć wiem, że nie jest zbyt dobry, więc tier A. Politoed? Tier A. Hoppip to jest ścierwo jakieś. Skiploom? Wygląda fajniej niż Hoppip, niech będzie C. Jumpluff? Też taki średniaczek. Tak długo jak nie istnieje Ambipom, to ten Pokémon jest wybitnie słaby. Tier D. Sunkern? Chyba nie da się inaczej zdecydować. Sunflora, bardzo bym chciał cię umieścić wyżej, ale niestety to nie jest hack drayano. Yanma? Świetny. Tier B. Wooper? Tier B. Quagsire? <laughs> Kolego! Witamy w tierze S. Espeon.
No ludzie, na moim Discordzie możecie na indeksie wysyłać swoje tier listy, ale jeżeli nie zobaczę Espeona w S, to sami wiecie co. Umbreon, już mówiłem na tier liście starterów, że oceniam go ze względu na to, jaki jest, a nie ze względu na to, co ja o nim sądzę, więc niestety tier A. Murkrow, rewelacyjny nawet bez ewolucji, tier S. Slowking, klasa sama w sobie, ale wolę go mniej od Slowbro, więc tier A. Misdreavus, myślę, że tier B będzie dobry. Unown, tier C jedynie za koncept. Tylko i wyłącznie ze względu na to, że to jest po prostu fajne. Szanowni Państwo, sami wiecie. Girafarig, Pineco, świetny, tier B. Forretress, rewelacyjny, tier S. Dunsparce, oceniłbym go niżej, ale chcę, żeby był nad Girafarigiem, więc tier B. Gligar, niezły, ale bez szału, tier B. Steelix, tutaj już można trochę poszaleć, tier A. Mega Steelix mi się mniej podoba, tier B. Snubbull, tier B. Granbull, uwielbiam, tier A. Qwilfish, również jestem wielkim fanem, tier A. Scizor, <laughs> cześć. Mega Scizor, cześć. Shuckle, B. Heracross, cześć. Mega Heracross, no niestety ten wygląd nie powala, tier A. Sneasel, myślę, że zasłużył na A. Teddiursa, B. Ursaring A, zdecydowanie. Slugma, C. Magcargo, świetny, uwielbiam, A. Swinub, B. Sorry. Piloswine dużo lepszy, tier A. Corsola, Remoraid, Octillery, całkiem spoko, tier B. Delibird, tier C. Mantine, cudowny pok, tier A. Skarmory, tier S od zawsze. Houndour, może B. Houndoom, A. Mega Houndoom, też A. Kingdra, A. Phanpy, absolutnie cudowny, ale niestety tylko tier B. Za to Donphan, witamy w tierze S. Porygon 2. Niech będzie A. Niestety od tej chwili nie widzę Pokemonów poniżej, więc będziemy kombinować. Pamiętajcie, szkalowanie Stantlera to nie tylko przyjemność, ale też obowiązek. Najwyższy poziom dojrzałości obywatelskiej. Smeargle. C. Tylko za użyteczność. Tyrogue to niestety żart. Czego nie można powiedzieć o my boyu Hitmontopie tier A. Smoochum? A niech będzie B. Elekid? Również B. Magby? Myślę, że nawet A. Miltank? Zdecydowanie A. Blissey? Nie znoszę tego ścierwa, tier B. Raikou? No, szanowni państwo. Entei troszeczkę niżej, tier A. Suicune myślę, że podobnie tier A. A myślę, że dla pana Larvitara będzie dobre miejsce w tierze B. Przy czym Pupitar to żart, tier C. Czego nie można powiedzieć o tym wielkim skur... Niestety Mega to Po prostu na siłę ulepszana idealna forma. Lugia? Och, Lugia, cudowny pok. Ho-Oh, tier A. I na samym końcu Celebi, myślę, że B. Link do tiermakera znajdziecie w opisie. Zachęcam do publikowania własnych tier list na kanale Index.html na moim Discordzie. Wpadnijcie też na Instagrama i rozważcie opcję zostania wspierającym, bo jak sami widzicie, są w tej chwili wyróżnieni w napisach końcowych. I to tyle. Miłego dnia, bye bye.